I witam w kolejnej części. Nie wiem której, ale mamy poziom 13 zamku. I pewnie tutaj będą mutanty, bo już miały swój debiut w poprzednim poziomie, albo nie wiem. O, właśnie, tak myślałem. Okej, droga wolna. Beczki, beczki, nie cierpię tych beczek, bo one tylko robią zamieszanie. Muszę przyznać, że nasz bohater jest całkiem dobrym strzelcem. Praktycznie zawsze trafia z takich dalekich odległości. Właściwie nie praktycznie, tylko zawsze trafia. Coś mi się wydaje, że tu mogą być jakieś sekrety gdzieś. Albo i nie. A tu w ogóle nie ma przejścia, kurde. Aż chciałem dać tab z przyzwyczajenia, żeby sprawdzić, jak tam na mapie to wygląda. <coughs> No cóż, to trzeba się wrócić. Tu są jakieś drzwi. Czy teraz tylko mutanty będą? Nie. Mam odpowiedź. Pies, pies. Owczarek. Aj. O, ileż tych psów? Gdzie one, kurde, uciekają? O, ty! I apteczka. Nawet dużo apteczek. Warto zapamiętać, że to jest gdzieś tutaj. No. Okej. Co to jest grane? Nie wiem co. Ktoś mi tutaj chodzi. Ja mu nie pozwoliłem, żeby mi tu łaził. O nie, to jest wejście do tego, cokolwiek tam jest w środku. Na razie nie chcę tam wejść. Trzeba oczyścić ten teren od mutantów. Chyba że jest już oczyszczony.
I to już jest... Zaraz. To jest druga strona, tak? Tak. Aż to jest olbrzymie. Niestety, ten poziom szykuje się na duży. Albo mi się wydaje. O! Co się stało? O kurde, to było przypadkowe. O! Amunicja, amunicja i apteczka jedna, więc spoko. O kurczę, tutaj było takie coś, ale... Oj, ej, nie, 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 nie. A właśnie, bo to mutanty, one nie mówią, że są. A na szczęście apteczki dwie. I klucz, więc dobrze, że tutaj przyszedłem na początku. O kurde! Szlag, to było mój błąd. Okej, więc tak. To już mam załatwione. To trzeba iść niestety do środka. No. Co? A nie, to zaraz. Ja stąd przyszedłem, to... Ja myślę, jak to jest? Aha, tutaj. Chodź tu. O, kurczę. Jeszcze pies jest aktywowany gdzieś tam. O, kurczę. Sprytnie. Ale niewystarczająco sprytnie na mnie. I... Kurde. Cała ta straż... Już myślałem, że tylko po te krzyżyki, ale jeszcze tu coś jest. Jakieś przejście. Ło, wyszło jakoś. Ha! I mamy klucz. Kolejny klucz. Zaraz, więc... Który miałem? Miałem złoty, tak? Czyli... A tutaj jeszcze nie byłem na przykład. Ile was jest?
Za dużo to jest odpowiedź, dobra. Korony, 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 korony. No, tak coś wyczuwałem, że tutaj sekret będzie. No znowu to. Znowu ten sekret tego typu, który nie wiem. Chyba, aha, wiem. To było wyjście, tak mi się wydaje skądś. <clears throat> Nieważne, trudno. W każdym razie mam drugi klucz. I gdzieś mam iść z tym kluczem. Tutaj przylazłem. Może tu? Nie, tu przecież byłem. Ach. A tutaj były apteczki podobno. Tak coś zapamiętałem, że tutaj zostawiłem apteczkę. No. Bardzo mądrze zrobiłem, że to zostawiłem. <clears throat> I co teraz? To jest koniec świata? Tak, to jest koniec świata. A jednak nie. Tu coś jest. O. I to tylko tyle? Niech wam będzie. 588 tysięcy punktów. Ciekawe, kto będzie miał więcej po skończeniu tych dwóch gier. Oczywiście, że nie ja. A znowu się zgubiłem w ogóle, co jest grane, gdzie ja łażę w Ach, a zaraz, a co tu było? No halo, gdzie mam iść? Jeszcze mogę spróbować w tą stronę, zobaczyć, co tam jest. Tu coś było? Oprócz klucza. Ach. Wydaje... No nie wiem, kurde. Czy coś ominąłem? O, jest. O kurde, ale bym zerwał, jakby se trafił.
Oj, to mi się nie podoba bardzo te... O, ty. Się czaił. A! No super. O kurde, kurde jest. Całe szczęście, że się ujawnił. Pogięło ich z tym labiryntem. Ja już sobie windę. No! No, o Boże. Gdzie było to zdrowie? A wszystko zjadłem już. A i czas mi się kończy. Muszę przerwać w tym momencie. Czy przeżyję, czy nie wiem. Do zobaczenia w kolejnej części. Strasznie.